Hej, cześć wam i serdecznie witam do dzisiejszego odcinku nowego filmu. Dzisiaj się będziemy bawić z Audikiem TT. I co dzisiaj robimy? Amblight. Tutaj się to u nas tak nazywa. Amblight to jest właśnie oświetlenie do samochodu. Już widzieliście na samym początku. Naokoło, wszędzie, gdzie są takie fugi. Właśnie gdzie są takie fugi składania, można sobie taki szlauch wsadzić do środka, rureczkę, która się świeci, ona się tylko świeci jak LED tam do środka światełko daje i no, fajnie wygląda wieczorem, w nocy albo w ogóle. Mi się to, muszę powiedzieć wam, bardzo podoba i dlatego wbuduję to z przodu, z tyłu i no, i cały dashboard, cały przód sobie zabuduję, bo super wygląda. Tak. Chciałem wam najpierw pokazać, co jest w takim secie, który ja właśnie dostałem od firmy, no, niemiecka firma Blauer Tacho, nie? Ale wiecie, różne modele można właśnie sobie... Są różne modele, które można sobie kupić, ale muszę wam powiedzieć jedną rzecz, jak się weźmie właśnie ten set taki bardzo tani, to jest problem, że ten szlauch, który się świeci, ma wady i tam, gdzie ta wada jest, ściśnięcie, bąbelek z powietrza w środku jest, to bardzo jasno świeci i potem macie takie odbłyski. Nie wygląda fajnie, że dlatego jest trochę lepiej parę złotych więcej udać od firmy znanej to kupić, od znajomej firmy to kupić, żeby właśnie nie było błędów, pikselów popsutych, takie rzeczy. Z czego to się składa? Najpierw mamy driver. Driver już jest wsadzony do samochodu, zaraz wam pokażę. Potem mamy takie kabelki. Ja mam set, gdzie było właśnie 6 LEDów z połączeniem, to jest chyba 5 metrów kabel i tutaj mamy 4 fazy, bo to jest RGB, to znaczy jest minus i 3 różne plusy na RGB. Potem mamy tutaj w środku właśnie jeszcze taki rozdzielacz. To jest właśnie rozdzielacz, z jednego wychodzi potem na 6, na 5. Są różne rozdzielacze. Do tego jeszcze przechodzi właśnie, tu jest, to jest właśnie ten szlauch, przez który światło przechodzi. Nie ma teraz co pokazywać, bo jest za jasno. To znaczy, jak tutaj się lampą zaświeci do środka, w ogóle, wiecie co, spróbujemy to tutaj.
No to jest może trochę za mało. Jak tutaj się fajnie do środka poświeci, to znaczy jak LEDom się do środka tutaj poświeci, to cały szlauch się świeci i to można powiedzieć tak na 2 metry, na dalekość od 2 metrów jest to super wyświetlone. Potem, i to jest sam szlauch, nie? Potem ten szlauch oczywiście trzeba jeszcze gdzieś przymocować i do tego jest właśnie taka rurka i tutaj do środka właśnie się wsadza, tą żyłkę i ta żyłka potem oświetla to wszystko, a to jest praktycznie tylko, żeby to można było wsadzić tutaj właśnie w te kąty, żeby to trzymało, dlatego tutaj jest taki plastyk, który można wsadzić. Tak, teraz wam pokażę, aha, i jeszcze mamy tutaj właśnie w środku taki szpachel mały. To jest takie coś, pomóc, żeby to powsadzać tam wszędzie do kątów. Pokażę wam driver. Uwaga, moje auto jest całe rozebrane w środku teraz, bo ja robiłem sobie zawieszenie na powietrze. Ja wam ino pokażę, jak to wygląda. To znaczy teleskopy na powietrze sobie zrobiłem. Tank, ale do tego też jeszcze będę chciał dla was wideo zrobić. To znaczy nie jak to wbudowałem do środka, tylko funkcję, jak to działa i może jak to wszystko podłączyłem, ale to takie informacje detalijne to będziecie mieli w innym wideo po prostu. Tak. I tak wygląda właśnie w moim samochodzie w środku. Wszystko rozwalone, bo ja wszystko wyciągłem. Nawet siedzenia były powyciągane oboje. Te ino wsadziłem, bo musiałem to auto parę razy ruszać. Tutaj mamy driver. Tutaj jest driver. Tu jest prąd podłączony i ten prąd jest właśnie podłączony po prostu do plusa gdzieś. Ja go podłączyłem specjalnie do światła. Jak ja zaświecę światło, to te LEDy zaczynają się też świecić. No i to jest po prostu <clears throat> ten cały driver. I ten driver oczywiście funkcjonuje, działa appem. I ten app to wam na końcu jeszcze pokażę. Też widzieliście już odcinek mały, ale na końcu wam jeszcze pokażę dokładnie, jak to wszystko wygląda, jak to będzie zabudowane. Ale ja bym powiedział, startniemy najpierw właśnie z tą obudową tylnią, bo jak właśnie to zawieszenie robiłem, wszystkie obudowy były ściągnięte i to musiałem, zanim je wbuduję, to wsadzimy tutaj właśnie amblight, tutaj do środka. Z wami jeszcze zrobię z przodu po lewej jeszcze wsadzimy sobie ten amblight, ale to w ogóle nie wiem, może czy... A, to może drugie wideo zrobimy razem. Obejrzymy, zależy jak długo tutaj to będzie trwało. Z tyłu po lewej stronie to już zrobiłem i było naprawdę specjalnie w Audiku TT bardzo ciężko, bo Te stare samochody, muszę wam powiedzieć, one są takie dobre, że tutaj nawet nie ma milimetra, żeby coś do środka wsadzić. Bardzo ciężko. Weźmiecie taki nowy samochód i tutaj lekko naciśniecie, tu się, ok, tutaj się rozchodzi, ale tutaj wszędzie to jest tak mocno sklejone, nie da rady, żeby to otworzyć. Nowy samochód weźmiecie, to pociągnięcie za mocno i wszystko się połamie, nie? Tak, startujemy. <clears throat> Aha, <clears throat> opcjonalnie do tego to ja sobie jeszcze kupiłem taką taśmę specjalną i to jest właśnie od 3M. Bardzo, bardzo chuda taśma, bardzo mocno klejąca. I to jest właśnie pierwsze, co musimy zrobić. Ja już sobie naciąłem ten kawałek. Pokażę wam od razu tutaj Od razu tutaj wam to pokażę. Ja już sobie wziąłem kawałek na długość uciąłem i jest ważne, jak tutaj właśnie jest taki kąt, w który musimy wejść, to trzeba właśnie sobie tutaj uciąć kawałki, żeby można zrobić taki kąt. Tak samo tutaj zrobiłem jeden. Wszędzie, gdzie idziecie na radius, to musicie sobie właśnie uciąć tak kawałek, pociąć, żeby to potem nie odskakiwało i no żeby właśnie naprawdę weszło do drzwi. Tak, po pierwsze weźmiemy sobie wężyk i wsadzimy wężyk do środka. Najlepiej już na początku to zrobić. Najlepiej to zrobimy przy starcie, zanim będziemy to wszystko wsadzać, bo to jest troszkę miękkie. Jak się zacznie tutaj to naciskać, to jest takie miękkie, że potem tego się nie da porządnie wsadzić. Tak, tu już kawałek wyszedł. Tutaj będzie właśnie ta końcówka, gdzie LEDa podłączymy. Tutaj będzie końcówka, którą wyłączymy. Troszkę więcej. Nóż i utniemy tutaj. Ja widzę, że ta końcówka nie, jest dobrze, prawie dobrze ucięta. Jest ważne, żeby końcówki były bardzo, bardzo prosto ucięte, że jak się LEDem będzie tutaj do środka świeciło, że jak powiedzmy, że kleszczami to właśnie tutaj utniecie, to zgnieciecie to trochę, jak to będzie zgniecione, to tyle światła tu już do środka nie wchodzi i będzie mały problemik właśnie z tym, że za mało światła będziecie mieli w tej stronie, po drugiej stronie będzie znowu inaczej, może na liście nożem albo co, nie, że trzeba uważać, żeby to właśnie prościutko było ucięte. Tak, i teraz taśmę. Tą taśmę to weźmiemy po prostu, nakleimy tak i jedziemy na całą długość. I bierzemy też drugą stronę, obłożymy sobie.
Jako następne to musimy tą taśmę tutaj ściągnąć. Już bardzo mocno już się klei właśnie na tym plastyku. I mamy klej. Tak, i teraz musimy to tutaj właśnie tylko wsadzić, wkleić, żeby porządnie trzymało. To trzeba parę razy właśnie podtrzymać, parę razy podociskać. Może nawet było najlepiej, albo dobrze nawet było, żeby to podgrzać właśnie, no podgrzać to gorącym powietrzem, żeby w kąty weszło. Jedyne co jest, nie można właśnie nagrzewać tutaj tego strajpu, który właśnie świeci. Jak on się nagrzeje, to się popsuje, już światła nie będzie przepuszczał, że dlatego no, ja to próbuję tak robić i czekam potem na lato. Jak lato właśnie ten samochód rozgrzeje w środku, to będę mógł sobie to potem jeszcze parę razy podociskać i super będzie wyglądało. I gotowe. Tutaj na końcówce wsadzimy właśnie sobie tego LEDa tutaj za kąt i możemy podłączyć, to znaczy nie LEDa, ino właśnie tego żyłkę na końcówkę i tego możemy już sobie podłączyć, ale ja go jeszcze troszkę skrócę. RGB LEDa podłączymy właśnie tutaj, ja go przykleję taką taśmą klejącą. No to jest czarna pasta, pewnie znacie. I wsadzi się go właśnie tutaj. I już działa. I możemy schować. I gotowe. Aby żyłka właśnie nie wypadnęła z LEDa tutaj, przez wibrację albo nie, przezkolwiek co, to wezmę sobie trochę taśmy klejącej i przykleimy ją I fajnie wygląda. I możemy już kabel sobie położyć. No i tak, wrzucimy obudowę boczną. Nie jest taka aż bardzo łatwa rzecz właśnie w takim aucie, bo jest mało, bardzo mało miejsca. Kabel, trzeba uważać, żeby kabel właśnie porządnie wyprowadzić tutaj. To ja bym nawet powiedział, o, tu jest dość gruba rama, trzeba za tą ramą położyć. I zaraz schowamy ten kabel też do oryginalnego tunelu kabli, żeby po prostu tutaj nie fruwał gdzieś pomiędzy nogami przy dywanie gdzieś. No i tak, aha, jeszcze jedna rzecz widzę. Żeby ten bok tutaj ściągnąć, to musiałem pas właśnie też odkręcić. I jego przeprowadzimy właśnie przez tą dziurę. I już prawie pasuje. <laughs> Tak. O Jezu, ojej. Nie jest łatwa rzecz. Nie jest łatwa rzecz. Też siedzenie powinien lepiej wybudować. To jest właśnie tylny kawałek. I już widzę tutaj problem, że właśnie to tutaj, to jest na pas, też muszę właśnie odkręcić. I pięknie wygląda. Tu już znowu troszkę powychodziło. To trzeba, tak jak mówiłem, parę razy ponaciskać, aż potem to kiedyś będzie fajnie się działo. I założymy znowu ten kawałek. Pokrywka zakryje nam od razu właśnie ten amblight na końcówce. Ale już się cieszę, na pewno będzie super wyglądało. No i tak, dokręcone. I możemy siedzenie klapnąć. I super wygląda. Jedynie tutaj naprawdę to mnie trochę denerwuje. Tutaj naprawdę wychodzi. Że będę musiał sobie coś wymyśleć, żeby on tutaj został właśnie w pozycji. Ale to jeszcze zobaczymy, co tutaj zrobimy. I tak samo właśnie po drugiej stronie, na tym samym miejscu będę musiał sobie coś wymyśleć. Tutaj jest tunel oryginalny. I ten kabel właśnie, co wyciągnąłem, wsadzimy go tutaj do środka. Jak kawałek wsadzimy, to od razu się zamknie, żeby zaraz nie wyleciał.
Już jesteśmy z przodu. No i tak, położyłem pod dywanem. Tutaj jest kabel. I ten kabel teraz wsadzimy do jednego tutaj od tego drivera. I podłączone. I myślę, że możemy sobie teraz obejrzeć, jak właśnie ta końcówka tylnia wygląda. Jesteśmy gotowi? Zobaczymy, jak to wygląda. Światło. A ludzie, ja muszę powiedzieć, naprawdę mi się podoba. Jak ja się patrzę właśnie tutaj na ten obraz, widać takie trochę małe fale. Wiecie, z czego te fale są? Bo tam są właśnie zgięcia. Jak się tutaj z innego kątu popatrzy, to już jest proste. I widzicie, tu jest kąt, tam troszkę wychodzi, ale ludzie, ej, super. Jak ja tym samochodem w nocy jeżdżę, super wygląda, jak się tutaj to wszystko naokoło świeci. To znaczy jeszcze się nie świeci wszystko, bo lewą stronę, tutaj na przykład, muszę jeszcze zrobić. Pokażę wam, jak prawa strona wygląda. Prawa strona tak. Tam oczywiście światło świeci, że dlatego tego nie widać, ale tutaj super wygląda. No i tutaj to wszystko wisi, bo radio wyciągnąłem, wiecie, wygląda w moim samochodzie akurat jak po wojnie. Fajna rzecz, zobaczcie sobie to tutaj. To jest na zawieszenie na powietrze. <laughs> Ale to jeszcze będzie następne wideo dla was. Tak, ja bym powiedział, to było wszystko. Taki króciutki, co to nie tutorial, to jest króciutka przedstawa amblight w moim Audiku TT. Malutki pomysł dla was, że jak się wam podoba, żebyście właśnie dokładnie wiedzieli, jak takie coś wygląda, jak się to zamontuje. Ja widzę już cały czas, to jako informację jeszcze dla was, że w jednym albo w drugim kącie to troszkę jeszcze wychodzi, będę musiał coś zrobić, żeby to naprawdę dobrze trzymało. Czy tam kropelką kleju to zrobię albo co, nie wiem, to jeszcze sobie zobaczę, ale może nawet temperaturą, ale teraz już chyba za późno, temperatury teraz nie można na to dawać, ale ja wam powiem tak, że bardzo mi się podoba, ja tak lubię, jak to się wszystko właśnie tak świeci, jak się jedzie samochodem, bardzo pięknie wygląda i ludzie z innych samochodów, jak ktoś jedzie sprinterem koło mnie, to też się na dół patrzy, o, co tam się takiego świeci, nowe Audi TT, nie, starówka, 2000 rocznik. <laughs> Tak, ludzie, dobra, to było, aha, to nie było wszystko, jeszcze wam muszę pokazać komórką, jak to można tutaj przełączać. Startnąłem app, żeby wam pokazać, jak to właśnie dokładnie działa, dlatego tutaj was postawię. Tak. Tutaj po prawej stronie będziecie widzieli ten app i startujemy. I mamy możliwości, żeby zmieniać sobie kolory.
I czerwone. Ja mam tutaj wszystko tak czerwone jest u mnie w samochodzie, że dlatego sobie zostawiam na czerwonym. Ops, zielone, czerwone. Teraz jest czerwony, tak. Ale to nie jest wszystko. Tutaj można sobie ustawić mody, żeby on cały czas sobie zmieniał właśnie, sam sobie zmieniał do muzyki. Jak będzie grała jakaś muzyka, to znaczy muszę załączyć muzykę, to on potem będzie przełączał sobie farby do muzyki, która z komórki leci. A tutaj teraz mamy na mikrofon, to znaczy wyłączyło się. Ja sobie założyłem automatyczne światło i to automatyczne światło, od tego czasu jak ja to mam, to właśnie problemki malutkie robi i wyłącza właśnie mi prąd do tych LED-ów. Musi auto być załączone, samochód załączony. To jest właśnie... Tak, już zaczął. Musiałem światło załączyć, wyłączyć i potem jeszcze widziałem, że app wyłączył właśnie te światełka. Idziemy na muzykę i widzicie, on teraz reaguje właśnie na to, co ja, no, co rozmawiam, co właśnie przez mikrofon od komórki wchodzi, od telefonu i do tego głosu on to właśnie gra. I potem możemy sobie oczywiście jeszcze czas załączyć, to znaczy alarm. Jak się załączy przez komórkę, to to też zacznie tutaj migać i świecić, ale najlepsza rzecz jest, jak załączę światło, to będzie się świecić w tym kolorze, który na ostatnio ja ustawiłem. Dlatego my sobie zrobimy czerwony, to jeszcze nie jest taki czerwony. Tak, tak. Mamy czerwone. Ludzie, super wygląda, bardzo mi się podoba. Ja takie coś uwielbiam i dlatego też to wbudowuję. Dzięki, że się patrzyliście, fajnie było, powiedziałbym. Będziemy się widzieć następnym razem, jak będę robił właśnie drzwi z przodu po lewej, jak będziemy te kable podłączać i no, do zobaczenia. Cześć, wasz Daniel.